Co to jest asteryzm? Być może termin asteryzm brzmi trochę jak nazwa jakiegoś schorzenia, ale nic bardziej mylnego. Asteryzm to zjawisko, z którym każdy z Was spotkał się w swoim życiu zapewne nie raz. W astronomii obserwacyjnej asteryzm jest popularnym wzorem lub grupą gwiazd, które można zobaczyć na nocnym niebie. Inaczej mówiąc, jest to układ gwiazd tworzący na niebie pewien widoczny wzór, który nie jest oficjalnie zaliczany do któregoś z gwiazdozbiorów. Taka uproszczona definicja może sprawić, że wydaje się dość podobna do konstelacji, jednak różnią się one głównie tym, że konstelacja jest oficjalnie uznanym obszarem nieba. Z kolei asteryzmy to układy gwiazd, które po połączeniu liniami pozwalają nam uzyskać jakiś konkretny, symboliczny kształt. Asteryzm nie ma oficjalnie określonych granic, a zatem jest to bardziej ogólna koncepcja, która może odnosić się do dowolnego, zidentyfikowanego wzoru gwiazd. Asteryzm może składać się z części jednego oficjalnego gwiazdozbioru lub też kilku gwiazdozbiorów sąsiadujących ze sobą. Gwiazdy tworzące asteryzm zwykle nie są ze sobą w żaden sposób fizycznie powiązane, a ich pozorna bliskość jest tylko efektem rzutowania na sferę niebieską z punktu odniesienia obserwatora na Ziemi. Asteryzmy mogą przyjmować proste kształty składające się z zaledwie kilku gwiazd, jak również bardziej złożone kształty, w skład których wchodzi wiele gwiazd o dużej jasności. Są przydatne dla osób, które zapoznają się z nocnym niebem, ponieważ mogą stanowić łatwe do zapamiętania punkty odniesienia. W początkowych dziejach astronomii ciężko było odróżnić konstelacje od asteryzmów, aż w końcu w roku 1928 Międzynarodowa Unia Astronomiczna precyzyjnie podzieliła niebo na 88 konstelacji. Od tamtej pory są one uznane jako oficjalne, natomiast wszelkie inne symboliczne kształty utworzone przez połączone gwiazdy to nic innego jak właśnie asteryzmy. Jednym z najpowszechniejszych i najszerzej rozpoznawalnych asteryzmów, nawet wśród osób całkowicie niezwiązanych z astronomią, jest Wielki Wóz, często błędnie identyfikowany z konstelacją Wielkiej Niedźwiedzicy. Inne przykłady znanych asteryzmów to Diament Panny, Pas Oriona, Miecz Oriona, Trójkąt Letni, Trójkąt Zimowy, Sześciokąt Zimowy czy Wielki Kwadrat Pegaza. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku, a ja serdecznie już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek serii Co to jest?